Cześć, cześć, przestawiłem kamerę. Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Five Nights at Freddy's. No, także kolejny odcinek. Jezu, jaka ta gra jest głośna, ja p***le. Okej. Trochę odchylę sobie słuchawkę. No bo to tak naprawdę jedyne co trzeba słuchać to tylko Freddy'ego, a ta gra jest i tak wystarczająco głośna. Dobra, zmutujemy ciebie. No i tak każdy wie co on mówi, no tam o, Foxy, coś tam, coś tam. Zaraz Foxy wychodzi. Y, y. Chica. Chikorita. Nieładnie. Ej, bo oni idą po moje dupsko. Oni chcą mnie zjeść. Ja przepraszam, że tak w poprzednim odcinku tak taki króciutki odcinek, ale no, było późno w nocy, teraz też <laughs> nagrywam tak naprawdę w środku nocy, więc yy, dzisiaj postaram się na luzie dwie noce sobie ograć, więc na spokojnie. Kamam pierwsza. Dobra. Foxy'ego póki co nie ma. Słyszę, że ktoś idzie po moje dupsko. Freddy się patrzył prosto na kamerę chyba, z tego co widziałem. Nie słyszałem stukania w kuchni. Czyli w pobliżu jest Bonnie, a nie Chica. Pierwsza jest, okej. Wiem, odbicie lustrzane jest i w ogóle, więc trochę to tak dziwnie wygląda. Postaram się z tą kamerą odrobinkę popracować jeszcze. Ale myślę, że będzie git. Jak uda się przejść drugą noc, to, to będzie git. No potem już trzecia będzie z głowy, czwarta i tak dalej. No tak jak mówię, no najgorzej będzie z trybem dwadzieścia dwadzieścia dwadzieścia, więc no może być ciężko. Y Okej.
Mhm. Dziwne, nie przychodzą w ogóle. Dobra, druga i siedemdziesiąt cztery procent. Czyli obstawiam, że... O, siema Freddy. Ktoś tu idzie po moje zacne dupsko. O, gaś się. O, hello, Foxy. Dobra, Chica w kuchni. Chyba Chica idzie po mnie. Na razie cicho. Na razie spokój jest. Come on, trzecia. Jak teraz wleci trzecia, to ja już mam ugraną tę noc. Dobra, Foxy jest. Jest trzecia, okej, dobra. Dobra, Foxy jest git. Freddy znowu patrzy, dobra, Chica sobie poszła, pięćdziesiąt pięć procent. Czy Freddy patrzy się cały czas w kamerę? Dobra, lisiasty spokój. Ja wiem, że ja tak mało mówię, ale tu trzeba naprawdę się, się skupić. No wiem, że to dopiero druga noc, więc tak naprawdę mogę sobie coś tam paplać i, i w ogóle nie wiem jeszcze jak w przypadku poprzedniego odcinka, bo nagrywam praktycznie tego samego dnia albo dzień po dniu nagrywam te odcinki, więc nie jestem w stanie określić, jak przyjęliście poprzedni odcinek, ale już mi się... Cześć Bonnie.
Uciekaj stąd. Czwarta czterdzieści pięć procent, okej. Stabilnie. Foxy? Chyba sobie poszedł. Jeszcze stoi. Bonnie. Bonnie, come on. Siema, Freddy. Ty się nie okręcaj. Come on, piąta. Do it. Okej. Okay. Foxy, okej, okej, okej. Dobra. O Jezu. No przy cztery dwadzieścia to będzie trochę ciężko to ogarnąć, więc będę musiał w miarę się przybliżyć. Na tyle, ile mogę. Nagrywa się? Nagrywa się, okej, dobra. Jest piąta i dwadzieścia dziewięć procent, okej, dobra. Uuu, Foxy. Trochę długo na niego nie patrzyliśmy. Pozwolę sobie zamknąć. Okej, dobra. Czysto, tutaj bo niego nie ma. Chica w kuchni, okej. To dobrze. Foxy jeszcze nie biegnie. Chica jest w kuchni, to się nie martwię, ale Bonnie, okej, dobra, Bonnie. Tutaj siedzi, więc już mamy póki co z głowy. osiemnaście procent. Z... Na razie Chica zostaje. Jezu, ale ciężko, naprawdę. To jest dopiero druga, dru-, druga noc, nie? No, come on. Come on, szósta. Jest.
Wszyscy przy... Jej! Dobra. Trzecia noc. Uff. O, dwie nocki ogramy, to będzie akurat git. Dobra. Odchylę sobie. O, super, odkliknąłem grę. No, widzę, że Bonnie, że Chica i Foxy już tutaj grasują i idą po moje zacne cztery litery. No, ciężko mi trochę nagrywać yy, z tą myszką. Nie mam jakoby miejsca na biurku. Foxy jak tam, dobra, okej. Muszę ogarnąć to miejsce na biurku. Znowu odkliknąłem grę, prawda? Prawda. Dobra, jest pierwsza chociaż. Teraz może Foxy przyjść, więc zobaczmy go. Dobra, Foxy na razie wystaje swoją paszczę zza kurtyny. Coś tu się stuka. To maybe Chica. Also no. Foxy, dobra. Bonnie sobie stoi, jak gdyby nigdy nic jeszcze. To dziwne, bo w poprzedniej nocy bardzo szybko się uaktywnił, a teraz? Stoi sobie z Freddym na scenie. Chica gdzieś tu krąży. Nagrywa się? Nagrywa się, okej.
Dobra, tutaj okej. No tak naprawdę patrzymy tylko na Freddy'ego i Foxy'ego. Chica, odejdź. Druga rano, okej. Mi się przypomniał FNAF trzy i przeróbka z polskim dubbingiem, publikowe fanduby zrobili Nocny Stróżu skopię ci dupę, czy nie, to było to było FNAF trzy czy FNAF dwa? FNAF dwa, przepraszam. Jak jeszcze FNAFem się naprawdę każdy jarał, nie? O. Muszę rękę zacząć przyzwyczajać tutaj bardziej. Gdzie mam teraz, czyli bliżej monitora niż że pół łokcia, znaczy pół łokcia, prawie cała ręka jest poza biurkiem, no bo to wtedy jest szalenie niewygodne. No i muszę uważać też, żeby nie wyjechać poza, poza ekran, no bo kursor przechodzi na drugi ekran niestety we FNAFie. I to bardzo drażni. Bonnie poszedł już. Come on, trzecia. Come on, trzecia. Jest trzecia. Chica chwilę przesiedziała w kuchni. Także okej. Foxy dalej tutaj sobie siedzi. W tym stadium, w którym jest. No bo tak doglądamy go sobie od czasu do czasu. Więc zarówno z Foxym, jak i z Freddym nie jest źle. Jakbyśmy spuścili Fredongo z oka, pana Fryderyka Fazmisia, no to już by było ciężej. Chica w kuchni, Foxy, okej, dobra, Foxy tutaj. Bonnie gdzieś się zawieruszył w ogóle. Nie wiadomo gdzie. czterdzieści sześć procent dalej nie ma czwartej. Niepokoi mnie to bardzo.
Dam sobie słuchawki bliżej kanału usznego. Jest czwarta i czterdzieści cztery procent. Dobra. Ktoś tu idzie. Bonnie albo Chica. Siostry, siostry, okej, dobra. Jak będzie piąta i trzydzieści procent, to mamy to ugrane. No i tak myślę, że po dwie noce na noc, nie? Dobrze by było. Wiadomo, no z y, czasem. Cześć, Bonnie. Odejdź, Bonnie, proszę cię. Foxy? Dziwne, dziwne. W poprzedniej nocy oni wszyscy tacy aktywni, nawet Freddy się okręcał, a w, tu Freddy sobie stoi. Okręcił się chyba tylko raz. Bonnie dopiero teraz przyszedł, a jest czwarta godzina. Chica też raz przyszła, piąta i dwadzieścia dziewięć procent. Okej, dobrze. Chica jest w kuchni, dobra, mamy szansę na sprawdzenie Foxy'ego, jest git. Nie no, tryb dwadzieścia, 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 dwadzieścia będzie przesrany i to, i to hardo. Dobra. Dobra, szósta, wchodź. Ile mamy minut? siedemnaście. Hmm. To może liczniemy jeszcze czwartą noc. Pamiętam chyba na jednym streamie raz przeszedłem wszystkie pięć nocy. No powiedzmy prawie za pierwszym razem. Ale widzę, że trzecią noc będę chyba miał ugraną. Zamknę na wszelki Foxy. Dalej nic. Aż dziwne. Szósta. No i super. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, ciśnijmy sobie tą czwartą nockę.
No, to, to w tej nocy tego Fungaja zabili. Y, Foxy. Foxy na razie cicho w swoim Pirate Cove. Ej, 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 halo. Dalej jestem ciekaw, czy jakby było to It's Me tak dłużej, to czy by Golden Freddy mi wyskoczył. Kiedyś chyba były takie teorie, że jak się pojawiało It's Me, albo ja coś sobie teraz ubzdurałem, dawno nie śledziłem mm, tych wszystkich teorii w ogóle, ale chyba było kiedyś tak, że jak się pojawiało It's Me, to o Jezu, to w biurze pojawił się Golden Freddy. Foxy na razie spokój, Chica w kuchni grasuje. osiemdziesiąt osiem procent i, i nie ma jeszcze pierwszej, niedobrze. Come on, jest pierwsza, dobra, osiemdziesiąt sześć procent. Bonnie już spinkolił. Niedobrze, Chica idzie po moje dupsko. O! Śmiałbym się, jakbym czwartą noc ukradł za pierwszym razem, nie? Byłbym lepszy od Elevena. Ale Eleven, no wiadomo, on nie znał mechaniki gry jeszcze wtedy i w ogóle on cztery dni się zmagał z czwartą nocą. A tutaj, no ta gra, pierwsza i druga część mają już dziesięć lat. Czajcie to? Od pierwszego FNAFa i drugiego mija właśnie dziesięć lat. Nieźle. Naprawdę aż łezka się wokół kręci, nie? Ale no, no wiadomo, no wtedy Eleven, no nie znał mechaniki gry, no i dlatego tak świrował z czwartą <laughs> nocą, a tu jesteśmy już na takim etapie, że każdy wie, jak przejść FNAFa, no chyba że jest świeżakiem i sezonówką, no to w ogóle community FNAFa jest takie porąbane, że Jak ktoś długo nie siedział, yy, o, siedemdziesiąt dwa procent i druga w nocy, okej. Jak ktoś, nie wiem, długo nie był aktywny w community FNAFa, nie odzywał się, no to o, jesteś sezonówką i w ogóle to mnie strasznie denerwuje, nie? Czy tam nie jest na bieżąco z lorem FNAFa. Ja nie mówię, że jestem jakimś takim zagorzałym fanem Five Nights at Freddy's, ale trochę loru ogarnąłem. Wiem, że książki nie są kanoniczne, chociaż no, spór, ludzie się spierają o to, nie? Dziwne, że Freddy się jeszcze nie ruszył, bo może dlatego, że stosuje taktykę na szóstą noc, czy tam tryb dwadzieścia dwadzieścia dwadzieścia. Więc dlatego Freddy siedzi cichutko. No więc tak to jest czasami z tymi ludźmi, że wyzwą cię od sezonówek, nie wiedząc tak naprawdę, co było powodem, dlaczego w Five Nights at Freddy's nie jesteś na bieżąco z FNAFem, nie? To ja tak miałem po Sister Location, że ym, olałem FNAFa już tak całkiem, tak naprawdę po F F, F F P S-ie miałem, miałem tak, że a, pierdolę tego FNAFa, mam, mam go totalnie gdzieś, nie chcę, nie chce mi się. No i dopiero tak naprawdę przy okazji Help Wanted mm, sobie, sobie gdzieś tam odświeżyłem co nieco. Jest całkiem spoko sprawa. Trzecia i pięćdziesiąt osiem procent. Poszło nam lepiej niż poprzedniej, idzie nam póki co lepiej niż poprzedniej nocy. Yy, Foxy Ulisiastego spokój. Wracając do tematu Elevena, no on nie znał mechaniki po prostu, no i dlatego miał te, taki problem z czwartą nocą, a tu, tak jak mówiłem, ludzie już znają mechanikę po tych dziesięciu latach, wiedzą czego, czego się spodziewać. No i tyle. Więc może być tak, że w przyszłym odcinku piąta i szósta noc. Już nie będę was faszerował w jednym odcinku <laughs> piątą nocą, bo to, bo to by było bez sensu. No. Siema Bonnie. Ta trzecia już jest długo. Ja bym bardzo prosił jednak o, o tą czwartą A M. Póki to Chiki nie ma, nie wiem gdzie ona jest. Foxy się wyłonił. Jest czwarta i czterdzieści cztery procent. Dobrze. Fajnie, cieszy mnie to.
Bonnie sobie poszedł. Jak na każdą godzinę przypada po piętnaście procent, no tak średnio, no to wydaje mi się, że piąta będzie przy dwudziestu dziewięciu. Przy dobrych wiatrach. Ale mogę się mylić. Bonnie, jaki ty aktywny się stałeś. To dobrze. Dla ciebie. Dla mnie niezbyt. Mam piąta. Piąta dwadzieścia sześć procent, spoko. Foxy. Jest git. We got this. Totalnie we got this. Mamy dwadzieścia dwa procent, jest piąta A M. Pół godzinki odcinka. Na pewno coś tam trochę przytnę. Siasty. No on się nie wyłania. Zarówno Freddy'ego i Foxy'ego mamy po prostu w garści. Dosłownie, mamy, mamy go w garści. piętnaście procent. Come on, szósta. Dalej. No, jeszcze Chica na do widzenia. Przyszła się pożegnać. O! Już myślałem, że przegram to. No dobrze. Dobrze. No dobrze, to by było chyba na tyle, nie? Jeśli chodzi na ten odcinek, trzy noce w jednym odcinku, dla mnie spoko. Trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Zostawcie łapkę, zostawcie suba i see you next time. Na razie. O nie, pożegnałem się jak Eleven. Cześć.